Dorota Szelągowska to piękna kobieta, która wie, jak o siebie dbać. Po raz kolejny zachwyciła fanów swoją stylizacją. Internauci są wniebowzięci. Zastanawiają się, skąd wzięła pomysł na takie połączenie. Dorota Szelągowska to postać powszechnie znana w showbiznesie. Wszystko dzięki jej programowi Domowe rewolucje, który przykuł uwagę wielu widzów HGTV. Jej popularność z dnia na dzień rośnie także w social mediach, które regularnie prowadzi. Fani są ciekawi wszystkiego, co dzieje się w życiu gwiazdy. Ostatnio udostępniła zdjęcie, które wywołało falę pozytywnych komentarzy. Z pewnością nawet sama Dorota Szelągowska nie spodziewała się tylu odpowiedzi. Co takiego pokazała? Nowa, zaskakująca stylizacja gwiazdy domowych rewolucji. Celebrytka opublikowała zdjęcie, na którym zaprezentowała swoją nową kreację. Składa się na nią modna kurtka, której głównym motywem są lamparcie centki. Do tego gwiazda założyła świetnie pasujące i bardzo modne dżinsy z dziurami. Całość przyozdobił piękny uśmiech Szelągowskiej, która najwyraźniej w trakcie robienia zdjęcia miała bardzo dobry humor. Fanom szczególnie spodobała się jej kurtka, która faktycznie świetnie pasuje do urody gwiazdy. Wygląda pani pięknie. Gdzie kupiła pani taką kurtkę? Jest cudowna. Napisała użytkowniczka Instagrama. Uśmiech podstawą udanego dnia. Pięknie wygląda pani stylizacja, czytamy komentarz fanki. Kurteczka piękna, ale zwróćcie uwagę na ten uśmiech, ten wdzięk, ten powiew wiosny.
Dorotka jedyna. Pisze internautka. Kochana, skąd taka cudna kurtka? Pyta zaciekawiona kobieta. Cudowna. Sama bym taką ubrała, napisała kolejna oszołomiona fanka. Dorota Szelągowska zrzuciła 30 kg. Czy zjadła pączka w tłusty czwartek? W ostatnim czasie media poinformowały o genialnej metamorfozie Doroty Szelągowskiej. Okazało się, że zrzuciła ona aż 30 kg. W wywiadzie dla Jastrząb Post podzieliła się informacją, w jaki sposób osiągnęła swój sukces. Gwiazda ma dwie najważniejsze zasady. Po pierwsze, dieta pudełkowa. Po drugie, konsekwencja i zaangażowanie. Internauci zastanawiali się więc, czy ta zjadła dzisiaj choćby jednego pączka. Podczas telekamer, jak sama zdradziła, trzymała się z daleka od słodyczy. Wygląda więc na to, że prawdopodobnie obchodziła ten dzień nie jedząc pustych kalorii.